Zaprosić serdecznie Państwa, tu posłów, pod patronatem pana prezydenta miasta Sosnowca i Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej piętnastego lutego o godzinie dziewiątej na Ostrowach odbędzie się msza w intencji pomordowanej rodziny Mackiewiczów. Jak Państwu wiadomo, siedemdziesiąt lat temu zostali po przejściu Armii Radzieckiej zamordowani przez komunistów polskich i chcemy oddać tym ludziom jakby cześć. Oni jeszcze są w tym szybie z, z Dorota i są niewyciągnięci. I P N nad tym, y, y, dzięki tu pani poseł, która wystąpiła y, w imieniu, żeby y, wznowić śledztwo. Zostały poczynione pierwsze kroki i tym pierwszym krokiem jest właśnie pod patronatem biskup Kaszak będzie odprawiał mszę w intencji właśnie tych ludzi i serdecznie zapraszamy. Trzech ludzi, którzy tam zostali straceni, zamordowani, było żołnierzami Armii Krajowej. Serdecznie zapraszam tutaj w imieniu. Dziękuję ślicznie.
Mam wrażenie, że piosenka Wojenko, Wojenko będzie na miejscu. Wojenko, trzy, cztery.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.
Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają.
Mają żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.